Ostatnim krokiem przed publikacją Twojego kursu jest eksport pliku wideo. To bardzo ważny moment, bo od wybranych ustawień zależy zarówno jakość obrazu, jak i wygoda odtwarzania przez Twoich odbiorców. Naszym celem jest uzyskanie wysokiej jakości przy rozsądnej wielkości pliku oraz pełnej kompatybilności z najpopularniejszymi platformami kursowymi. Zbyt duży plik może długo się wgrywać i powodować problemy z odtwarzaniem, a zbyt mały pogorszyć jakość nagrania. Dlatego rekomenduję zapis w formacie M P cztery, to standard, który działa praktycznie wszędzie. Jeśli chodzi o rozdzielczość, najlepszym wyborem będzie tysiąc osiemdziesiąt p, czyli Full H D. Dzięki temu obraz będzie wyraźny, ale plik nie będzie tak ciężki jak w cztery K. Kolejny parametr to liczba klatek na sekundę. W przypadku kursów online w zupełności wystarczy trzydzieści F P S. To płynność, którą ludzkie oko odbiera naturalnie, a jednocześnie pozwala zachować rozsądny rozmiar pliku. W większości programów do montażu możesz te ustawienia znaleźć w oknie eksportu lub renderowania. Upewnij się, że bitrate jest ustawiony na wartość wysoka lub jakość dobra, a kodek wideo to H dwieście sześćdziesiąt cztery, który świetnie kompresuje materiał bez dużej utraty jakości. Podsumowując, M P cztery, tysiąc osiemdziesiąt p, trzydzieści F P S, kodek H dwieście sześćdziesiąt cztery i wysoki bitrate to zestaw, który sprawdzi się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków i pozwoli Ci opublikować kurs w dobrej jakości, bez frustracji związanej z długim wgrywaniem. Jeśli zastosujesz te ustawienia, możesz być spokojny, że Twój materiał będzie wyglądał profesjonalnie i będzie gotowy do bezproblemowego odtworzenia na dowolnej platformie.